Mam jakieś błogo, bo ty pewnie masz błogo, co?
Nie mam, ale zakładam już dotyk, bo nie będziesz mnie tutaj denerwował, Dominik.
Dobra, ja założyłem Unii błogo i...
Ja no, jak z tobą przegram na filmie, to... Eee, to się stiltuje. Powiem ci, że... Na razie. O, ale dostałeś C K. Łe, nie no, synek, siedemdziesiąt pięć procent. Z czym do ludzi? Ty chcesz mnie z Mordhena wywozić? <laughs>
Bo ci posiadało, kurwa, na farcie.
Ale dzieciaku, nie przeklinaj. To jest family friendly content. Jesteśmy kulturalni. Ogarnij się.
Ale ciszej bądź, ciszej bądź, ciszej bądź.
O, ogarnij się troszkę, chłopcze, i będzie dobrze.
Ciszej, małolat. No i zaraz robię set od zimna i cię nie ma, nie?
Ale, ale nie strasz, nie strasz. No, jeszcze mamy Mordhenika po wywiezieniu jakiegoś dzieciaczka. O, jeszcze Unirunka.
O, o ty leszczu, kurwa.
Elegancko. Tak powinno być. Nie przeklinaj, bo monetyzacji nie będzie. <laughs> O. No, to mamy Atalię. Dobra, Hela.
O, co tam dała?
Ty, ale tak szczerze, co ona mogła dać?
No chyba samą legę.
No co, miernej klasy naboje. No to chyba git, nie?
Nie no, no to legę, no mówię.
Dobra, obstawiaj drop z Jacka.
Mm, kurwa, Jacek jakieś herko sportowe rzuci.
Mm, dwa zwykłe. A ja...
No ale byłem blisko, tak?
Ja bym chciał zaapelować, żeś tyle nie przeklinał. Co o tym myślisz? Bo przez ciebie ja też przeklinam i nie wprowadzamy merytoryki w tych filmach.
Mm. Aha.
<laughs>
Ciekawe bardzo.
Spadną te buty w końcu? Ty no...
Powiedz mi.
Ale pełny zestaw i pomocnicza i jednoręka od razu z Mordhena. No to chyba jest zajebi- <laughs> chyba jest zajebiście, co?
<laughs>
Czy nie?
No to ci bardzo dobrze, jak tak. Nie no, ale tak to nie.
Dobra, ja myślę, że teraz lega ręce, ale na te.
Fizyczne?
Na fizyczne, no.
O, no prawie, prawie, prawie. Ty no kurczę blisko było.
Nie no, jest... <laughs>
Jest fajnie, stary, to cię jest dobrze wciul.
No, jest świetnie, jest świetnie. Dobra, i co tam? <laughs>
O.
Kłydzika, kłydzika.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Dobrze, dobrze. Przydadzą się. A nie wiem, z tego coś można składać chyba, nie? Zachowane w dobrym stanie trofeum może okazać się przydatne dla barbarzyńcy Glata, który przybywa w Eder. Zaraz odwiedzę barbarzyńcę. Na pewno.
Mhm.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Ósmy jest
Zanim w ogóle... Jaki lot z Henry'ego?
Henry? Lega teraz rzuca.
No pusty. Ale to może w następnym ci chodziło, co? Czy nie?
Może tak, może być, może być, no.
No dobra, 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 ja ufam. Bu- Buty, ale nie na maga.
A może Mordhenik coś rzuci.
Marmurowy topór. Dobra, zmie- zmieniam profę na woja, nie?
No ale dał.
I robię tego zwyklaka na plus pięć i chuj.
<laughs>
I będę stał. A, no tak, no a co ty myślisz?
Ale dwuręka chyba, co, czy nie? Nie no, jak dwuręka na plus piątkę.
No, chłopaku, takie obrażenia.
Mhm.
Ech, Helga. Nie, no szczerze, z nudów. Z nudów by mogła cokolwiek dać, naprawdę.
No to też coś w tym jest. Najebło mi też.
<laughs> Nie, no czemu one same zwyklaki dają? Ty, może ja będę biegał z pierkiem na trzy sześć i ulepę wrzucał z tych piratów, kurwa, w ten pierścień. To za dwanaście, za dwanaście lat może go zrobię na plus pięć, mimo że już jest na plus cztery prawie.
To jest jakiś patent.
Tragedia. Dobra, to jest jego ostatnia szansa dzisiaj. Ech. No tak. Helga też jest, także zobaczmy. <laughs> Nie, no szczerze mam dość <laughs> tych piratów, naprawdę. Nie mogę powoli na nich patrzeć, nie? Ale stąd nie wyjdę, bo trzeba przejmować przedział, czy co tam się mówi i robi. Uwaga, final boss Jacek. No, niestety, nie tym razem.
Aj, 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 aj. So close.
<laughs> No, co mogę powiedzieć? Nie. No i mamy Mordhena. O. No, i tyle. <laughs> Nie no, tragedia, naprawdę.
Hm.
Dobra, troszkę większą grupkę mamy. O, standardowy lot. I Mordhenik. Kurwa, trzy loty, ty. Z Mordhena.
Ue.
Dobra, i Lambosek dzisiaj. Jezu, ta unitarcza. Nienawidzę tego itemu, naprawdę. Ech.
Dobrze, że nawet nie przyszedłem tego bić, szczerze chyba.
No.
A spadło wam coś, czy nie?
Przestań, jesteś chory? Dobra, co tam dzisiaj u Mibozu? A, no tak. Ale Lagun łuk, jaki to jest boss. <laughs> Elegancko.
Szef totalny.
No, ale ta różdżka, o Jezu, nie mogę na nią patrzeć. Naprawdę. No, Hela, pokaż tam coś. O, no może nie dzisiaj, ale... Ale jest coraz bliżej.
No, Jacun.
Czaisz? Z Murzynem we dwóch, z sześcioosobowej grupy dwóch wyjebaliśmy.
<laughs>
Rozumiem, wyobrażasz sobie to, kurwa, nie?
Elegancko. Dobra, i Henryczek. O, herobuty na tanca. Eee.
Uuu, łe, ale on na tego tanca tak tymi heroikami rzuca, on tam chce, żebym ja chyba przyszedł.
No chcę, chcę.
Wiesz?
Woła cię, woła cię, ale ty coś tutaj zawodzi.
On...
I unibuty z Helgi. Nie, dobra, to, to teraz jest to samo co wczoraj. Musi być lega teraz z, z tego trzeciego.
<laughs>
Mu, musi już być, to już jest pewniak. Dobra, i Jacek? Ajajajajaj, zwykły sztylet. No nie, no tak to nie.